Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować jeden z modeli firmy Parker. Jest to pióro Parker Sonnet w wykończeniu perła i metal. Jest on oczywiście pakowane w klasyczne pudełko Parkera, złote z kratką w dolnej części parkerowską i oczywiście charakterystyczne jest dla wyższych modeli Parkera. Samo pióro. Pióro jest w wykończeniu jasnym. Jest to model częściej wybierany przez panie. Mamy tutaj tak korpus wykonany z laki w kolorze masy perłowej. Mamy tu w tym modelu złotą stalówkę. Nie jest ona plusowana, to jest złota stalówka Parkera z białego złota z irydową końcówką. Skuwka. Skuwka jest bogato zdobiona ze złotym pierścieniem, na którym widnieje logo Parkera oraz napis France. Klips tradycyjny dla Parkera ze strzałką parkerowską. Tutaj mamy na skuwce bardzo charakterystyczne takie grawerowanie w kształcie takich nowoczesnych rombów, trójkątów. Pióro prezentuje się naprawdę okazale. Standardowo jest oczywiście wyposażone w tłoczek Parkera Deluxe. Dziękuję bardzo. To tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego modelu Parkera. Dziękuję za obejrzenie oraz zapraszam do zakupów do naszego sklepu super myślnik pióra kropka p l.